Dlaczego krakowska trylogia? Dlatego, że pan mieszka w Krakowie?
Tak, to znaczy mieszkając jakiś czas w Krakowie od urodzenia, w końcu doszedłem do wniosku, że trzeba coś o Krakowie napisać i w naturalny sposób tak do tego tematu dojrzałem w tym momencie. I tak narodziły się Chochoły jako pierwszy tom owej trylogii. Taka dość rozbudowana epicka opowieść o rodzinie Chochołów, rodzinie mieszkającej w kamienicy krakowskiej. Potem środkowy tom jest zupełnie fabularnie niepowiązany. Jest to tom o bohaterze narodowym Dumanowskim, wymyślonym, fikcyjnym, który żyje przez 123 lata, przez cały okres zaborów. Umiera, kiedy Polska odzyskuje niepodległość. I w tej powieści zupełnie inaczej się rozgrywa cała historia Polski, to znaczy poeci nie piszą, Słowacki zostaje bankierem, Mickiewicz zostaje arcybiskupem. Natomiast Dumanowski jest ojcem Republiki Krakowskiej, ojcem narodu i mimo że nic w gruncie rzeczy nie zrobił, ani nie był wybitnym bohaterem, ani nie był wieszczem, to jednak w nim jakoś Polacy lokują takie swoje mitotwórcze potrzeby i on staje się takim mitologicznym nośnikiem polskości. I wreszcie trzecia część, która domyka tę dość luźną, bo fabularnie niepowiązaną trylogię krakowską, a mianowicie znowu wracam do kamienicy Chochołów. Znowu pojawiają się bohaterowie z tamtej opowieści, a głównie Bartłomiej Chochoł, czyli jeden z członków owej rodziny Chochołów, który w Chochołach znika i cała powieść jest jakimś poszukiwaniem, niespełnionym poszukiwaniem tego bohatera. I Bartłomiej Chochoł wraca do domu, wraca do pustej kamienicy. Mieszkanie jest puste, popakowane są meble, popakowane są sprzęty. On jakoś w tym pustym mieszkaniu musi sobie poradzić ze własnymi wspomnieniami, z własnym życiem, z tym czasem swojej nieobecności. I tam też pojawiają się wątki z Józefata Dumanowskiego, czyli pojawiają się wątki bohatera narodowego, pojawiają się wątki samego Dumanowskiego. Okazuje się, że bohater Dumanowski był powiązany z rodziną Chochołów, powiązany z kamienicą, pomieszkiwał tam, znał dziadka, znał pradziadka głównego bohatera, więc te wątki się jakoś splatają. Także Fuga jako takie domknięcie tej takiej luźnej trylogii krakowskiej już niedługo się ukaże.
Ciężko się pisze takie opowieści o Krakowie fikcyjne?
To oczywiście zależy. No, ten Kraków musiałbym jakoś dojrzeć. Ja dość długo się zbierałem do tego, żeby o Krakowie napisać, bo to jest jednak wielka i tradycja, i topografia, i cała tradycja literacka, więc zmierzenie się z tym tematem było dla mnie dość dużym wyzwaniem, bo nie chciałem traktować Krakowa tylko jako pewnej scenerii, w której rozgrywają się przygody, ale jako pewnego miejsca, które samo żyje, ma własną duszę, nie chcąc jednocześnie popadać w takie schematy, które typowe są dla opowieści krakowskich, takiej pewnej aury magiczności, aury pewnego Takiego krakowskiego splinu, które dość typowo pojawiają się w rozmaitych produkcjach filmowych i literackich o Krakowie, więc musiałem znaleźć sobie pomysł na własny Kraków, musiałem znaleźć sobie pomysł na własne opowiadanie. W Chochołach w końcu tych Krakowów jest kilka, bo w każdym rozdziale pojawia się inny Kraków. Raz ten Kraków jest Wenecją, bo zamiast ulic mamy kanały, po których pływają gondole. Raz ten Kraków jest takim miastem pustynnym, zachowana jest topografia ulic, ale jednak to miasto leży zupełnie gdzie indziej. Ostatecznie staje się takim portem śródziemnomorskim, niewielkim miasteczkiem gdzieś na wybrzeżu, ale dalej jest Krakowem z rynkiem głównym, z ulicą Sienną, Grodzką, Floriańską, Wawelem, Kościołem Mariackim i tak dalej, i tak dalej. Więc ten pomysł na Kraków się bardzo rozrasta i podobnie jak Dumanowski, który ma wiele życiorysów, tak Kraków w moich powieściach też ma wiele życiorysów, wiele topografii, wiele postaci, można powiedzieć. Staje się żywym bohaterem.